Siema. Jestem <laughs> Kurwa nie. Siema. Jestem Rafał. Pewnie zastanawiacie się, jak do tego wszystkiego doszło. Ale od początku.
Ale zacznijmy od początku. Może tak, zacznijmy od początku.
Dobra. Siema. Jestem Rafał. Pewnie zastanawiacie się, jak do tego doszło. Zacznijmy od początku.
Nie.
Stańcie trochę bliżej, bo was nie widać.
Oskar trochę tu bardziej.
Nie. O, teraz.
Spoko.
Ja nie... Czyli on Bo zbijesz kamerkę.
Trochę tutaj bardziej. Teraz gdzieś odsunąć.
Mówisz tylko, masz przechlapane.
Nie, powiem, zobaczymy teraz. Nie. Jak powiedziałeś, masz te... To masz tylko musisz to do obiektywu po prostu.
Musisz bardziej...
Nie, czekaj, jeszcze.
No.
Prosto.
To już w kamerę, nie we mnie.
No. Poczekaj, jeszcze. Musisz to po prostu perfekcyjnie wyczuć.
A widać moje ręce?
Idealnie dotknąć musisz. Tu. My się ruszamy, nie? No.
No i zobaczymy teraz, cwaniaczku, kurka wodna. No i zobaczymy teraz, cwaniaczku, kurka wodna. No i teraz zobaczymy, cwaniaczku, kurka wodna.
Tak, żeby to była równa kartka i wtedy się ładnie rulą nim zwinie, żeby on był równy.
Wiem, ale chcesz aż taką długość?
Nie, to długie jest.
No właśnie, to jest za długie.
Masz też nożyczki?
Właśnie nie.
No nie.
Dobra, panowie, ej, masz nożyczki?
Nie ma czasu. Dawaj tym nożem.
Ja nie mogę.
Stabilizacja 100.
Stabilizacja 200.
Pana później.
W czwartej scenie.
Kurwa, zjebałeś.
Co ty to robisz chyba kurwa cygaro tutaj?
Co?
Cygaro.
Nie ma głosu. Znaczy, jest głos, bo jest
Co palisz? Cienkie elemki.
To się
Okej.
Według analiz Uniwersytetu w Seattle oraz w Melbourne do osoby pali 8 miliard osób. W Polsce do osób palących zalicza się 26% społeczeństwa. Jest to 8 milionów osób. Papieros jest rurką zwiniętą z cienkiej bibułki, wewnątrz której znajduje się coś tam, tak. W papierosie znajduje się coś tam. No, jest zrobione to z tytoniu.
Ja może stoimy teraz, tak? Jak on to pokazuje. Może stać. W sensie, że nie poruszamy się.
Według analiz Uniwersytetu w Seattle oraz w Melbourne na świecie pali miliard osób. W Polsce do osób palących zalicza się 26% społeczeństwa, czyli 8 milionów osób. Papieros jest... Ej, mordo, daj na chwilę.
Rurką zrobioną z cienkiej bibułki, wewnątrz której znajduje się mieszanka tytoniowa, zrobiona z preparowanych liści tytoniu. Przeciętny palacz nie zdaje sobie sprawy, że wewnątrz dymu papierosowego znajduje się tysiące związków chemicznych, w tym też takie, które zagrażają zdrowiu. Zdrowiu.
W końcu, nie?
No.
Chcę się poczekać.
Czy jest dobrze?
Poczekaj.
Jest idealnie.
Stój, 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 stój.
Czyli 8 milionów osób. Papieros jest rurką zbudowaną z cienkiej bibułki.
Dobra, papieros jest rurką, to będziemy już robić ze zbliżenia, bo...
No.
Bo jeszcze jest ta grupka osób, które będą...
Tak.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now.
Ja jestem udar mózgu, mam baseballa, mogę ci wypierdolić.
It's the franchise. You can't see me, my time is now.
Siłą
In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off.
Ten filmik to będzie mieć 2 minuty, albo mniej. Dawajcie.
Big business, I live this, it's automatic, I win this, so you hear those horns.
Tylko ja będę stać tam, nie jak
To jest tak świetne.
Ain't no way you breaking me, kid. I'm harder than nails. Plus, I keep it on lock like I'm part of the jail. I'm slaughtering stale competition. I got the whole block wishing they could run with my division, but they gone fishing.
Kontynuując, teraz przejdziemy do chorób. Ej, mordo, wszystko dobrze? Tak, dzięki. Dobra. Tak więc do skutków palenia należą m.in. rak płuc, miażdżyca, udar mózgu oraz niedokrwienie kości. Jego choroba już dopadła.
Nie! Kacper, mówisz niedorkrwienie.
Niedokrwienie powiedziałem?
Ej, bo dziecko się patrzyło na nas.
Dobra, easy, easy. Nie skapnie się. Tak, niedorkrwienie.
Niedokrwienie.
Zaraz zobaczymy.
Ja.
Już.
Kontynuując, teraz przejdziemy do chorób. Mordo, wszystko dobrze?
Tak, dobrze, dobrze.
Dobra. Tak więc do skutków palenia należą m.in. rak płuc, miażdżyca, udar mózgu oraz niedokrwienie kości.
3, 2, 1.
Kontynuując, teraz przejdziemy do chorób. Ej mordo, wszystko dobrze?
Tak, dzięki, stary.
Dobra. Tak więc do skutków palenia należą m.in. rak płuc, miażdżyca, udar mózgu oraz niedokrwienie kości. Jego choroba już dopadła.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, swinging.
Jest idealnie.
They hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty,
Bo wiesz, jak ja...
trying to catch me riding dirty. They can see me lean, tent so it ain't easy to be seen. Police see me ride by, they can see the gleam. Shine on the deck in the TV screen.
Wyskakuj z telefonu.
Ride with a new chick, she like cola. Next to the PlayStation controller.
Ciebie szmok mi wypadł.
If a full trip, then I'm gon' show ya. Send a jacker into a coma.
Idź po niego. Nic nie będę robił.
Girl, you ain't no crazy like crazy.
Nie, nie, wolno!
Your money tryna have no babies. Ride clean as well.
Aj, co te palenie z nimi zrobiło, zachowują się jak zwierzęta.
But we packing something that will be have for 'em. Locked up in the maximum security cell, I'm gripping O. Music loud and I'm tipping slow. T steady twisting like hit this smoke. Police pull it right behind where we sitting low. The windows down, gotta stop pollution. City change boys like who is that producing? That's the plan skills when we out and cruising. Got warrants in every city except Houston, but I still ain't losing. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding.